Celowe. Czym są państwowe fundusze celowe? Według definicji fundusze celowe są to fundusze tworzone w celu realizacji wyodrębnionych zadań, które należą do obowiązków państwa. Środki w funduszach pochodzą z budżetu państwa i są przeznaczone wyłącznie na wyznaczony cel, który jest zapisany w ustawach tworzących konkretny fundusz. A więc fundusze celowe to są fundusze, które mają jakiś cel, są na ten cel przeznaczane, są to fundusze państwowe. W 2009 roku została znowelizowana ustawa o finansach publicznych. Zlikwidowano samorządowe fundusze celowe i także likwidacja spotkała osobowość prawną dla tychże funduszy. Jakie były powody tych zmian? Ogromna ilość funduszy, zaistniała potrzeba poprawy kontroli nad finansami publicznymi. I więc teraz państwowe fundusze celowe nie dysponują czymś takim jak prawna organizacja, a są zarządzane przez ministra, który został wskazany w ustawie, albo zarządzane przez jakiś inny organ administracji publicznej. Środki pieniężne tych państwowych funduszy celowych są przechowywane na takich rachunkach bankowych funduszu, które zostały specjalnie stworzone, wyodrębnione dla nich. I plany finansowe każdego funduszu celowego powinny mieć swoje miejsce w ustawie budżetowej, ale realizacja tych celów, na które są przeznaczone fundusze, jest dłuższa niż rok, no w przeciwieństwie do budżetu, bo budżet jest planowany na rok z reguły. I Bank Gospodarstwa Krajowego zajmuje się obsługą operacyjną tych funduszy. Fundusze te, tak jak mówiłem, tworzy się, jeszcze raz powtórzę, one mają na celu realizację jakichś konkretnych, szczególnych zadań państwowych i <clears throat> na przykład w 2009 zlikwidowano fundusze samorządowe. Już mówiłem o tym braku organizacji prawnej i jakie są funkcje tych funduszy celowych, a chociażby alokacja, redystrybucja, racjonalizacja wydatków, mobilizacja środków publicznych i mamy sporą ilość funduszy celowych.
które tu możemy wymienić. Między innymi najbardziej znany Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, Fundusz Rozwoju Kultury Fizycznej, Fundusz Modernizacji Sił Zbrojnych, czyli fundusz, który służy unowocześnieniu sił zbrojnych, aby były bardziej efektywne w celu obrony państwa. Ja mówię tu oczywiście o teorii, w praktyce to wygląda już różnie, jak pokazała historia, jak pokazuje także najnowsza historia. Mamy także Fundusz Emerytur Pomostowych, Fundusz Pracy, Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Czyli są osoby niepełnosprawne, które muszą mieć rehabilitację. Jest jakaś nadzieja, że można tutaj właśnie przywrócić je do stanu takiego zwykłego funkcjonowania, albo chociaż częściowo. Jeszcze z tych, które chciałbym wymienić, to jest Fundusz Wsparcia Policji, bo jak wiadomo, wszystkie te służby, które mają służyć ochronie obywateli, no, muszą mieć adekwatne środki finansowe na sprzęt, między innymi szkolenia. Mamy również jeszcze z takich, na których chciałem się skoncentrować, Fundusz Skarbu Państwa, Fundusz Nauki i Technologii Polskiej, czyli te wszystkie naukowe projekty technologiczne, które także mają służyć państwu, służyć obywatelom, służyć rozwojowi. Mamy też, tu chcę wymienić, Fundusz Aktywizacji Zawodowej Skazanych oraz Rozwoju Przywięziennych Zakładów Pracy. Tak, no wiadomo, że osoby skazane, celem jest nie tylko resocjalizacja, także aktywizacja zawodowa. Mamy już przywięzienne zakłady, gdzie uczy się tych ludzi zawodów, po to, aby byli użyteczni w społeczeństwie, żeby mogli tą pracę znaleźć. I Fundusz Pomocy Postpenitencjarnej, czyli to jest fundusz pomocy dla osób, które z więzienia wyszły, muszą się jakoś odnaleźć i dlatego właśnie potrzebne są różne formy pomocy. Ja dodam, że są takie ośrodki, które prowadzą jakieś szkolenia dla tych osób między innymi, a także osoby te dostają wsparcie finansowe i te środki finansowe są wolne od zajęć komorniczych. Taka organizacja działa, nie pamiętam jej nazwy, działa na ulicy Strzegomskiej, jest usytuowana gdzieś w budynku chyba opieki społecznej. Co więcej, no Fundusz Wsparcia Straży Granicznej, czyli o tym też już, Straż Graniczna też musi być silna, musi być zwarta, gotowa, jak to się mówi, i musi być odpowiednio wyposażona, aby móc chronić granic państwa. Musi być też bardzo dobra łączność komunikacyjna, bo wiadomo, w przypadku jakiegoś zagrożenia informuje się siły zbrojne. To tak z grubsza. Wymieniłem część tych funduszów, obecnie jest ich kilkadziesiąt. A co jeszcze możemy powiedzieć?
Jeżeli na przykład sobie porównamy fundusze, instytucje budżetu i funduszy celowych, to tutaj tak przykładowo w budżecie jest przedmiot finansowania ogólny, a w funduszu ma swoje ścisłe określenie. Tutaj jeżeli chodzi jeszcze o kolejną cechę, okres finansowania roczny, a jak już mówiłem, w przypadku funduszu celowego może to być więcej niż rok, czyli nieokreślony. Brak ciągłości finansowania w przypadku funduszy jest zapewniona w przypadku funduszy celowych. Jeżeli chodzi o samo bezpieczeństwo finansowania zadań, to w instytucjach budżetu jest niska konkurencyjność zadań, a w funduszach jest ona oczywiście wysoka, bo konkurencyjności zadań nie ma. I o czym jeszcze możemy powiedzieć? Możliwość mobilizacji dochodu w przypadku instytucji budżetowej jest minimalna, a w przypadku funduszy znaczna. Możliwość kontroli ze strony władz przedstawicielskiej jest istotna, a w przypadku funduszy celowa. Przepraszam, w przypadku funduszy znaczna. Mamy też możliwość rozbicia gospodarki pieniężnej środkami publicznymi. W przypadku instytucji mała, w przypadku funduszy duża. Ja tu opieram się na źródle pana Owsiaka, Finanse publiczne ze strony 136. Właściwie na temat funduszy celowych to jest wszystko. Podczas ostatnich zajęć, które prowadziłem w szkole dla dorosłych, zajęć właśnie z podstaw finansów publicznych, pewna pani zapytała mnie, uczennica, czy istnieje jakiś fundusz, który wspiera Kościół. Tak, i mamy taki fundusz, oczywiście. Znalazłem nawet dla moich uczniów taki artykuł na stronie Business Insider i jest to tak zwany fundusz. Tutaj, kiedy przeczytamy, mamy fundusz, który wspiera nie tylko Kościół katolicki, mamy fundusz oczywiście kościelny. I on działa obecnie na rzecz wszystkich kościołów, wszystkich denominacji, które mają osobowość prawną. Możemy przeczytać o tym nawet w Wikipedii. I tak jak Wikipedia podaje, cytując, obecnie Fundusz Kościelny działa na rzecz wszystkich kościołów, innych związków wyznaniowych posiadających uregulowany status prawny w Rzeczypospolitej Polskiej. Także tych, których państwo niczego zabrać nie mogło, gdyż powstało po roku 1950.
Według rejestru Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji funduszy kościelnych jest ponad 160 i większość pieniędzy z funduszu dostaje Kościół katolicki. Jakżeby inaczej. Od 1990 roku jedynym źródłem funduszu jest budżet państwa. Teraz możemy zrozumieć, dlaczego część instytucji, część tych denominacji zarejestrowanych ściśle współpracuje z Kościołem katolickim, tworzą jakieś wspólne organizacje, działania. Wiadomo, chodzi niebagatelną rangę mają tutaj właśnie pieniądze z funduszu kościelnego. Nie oszukujmy się. Nie oszukujmy się, taka jest w dużej mierze prawda. Dzisiaj to już wszystko. Ja ponownie zapraszam na moją grupę, do mojej grupy na Facebooku Nieznajomość prawa szkodzi, a także na moje kanały na YouTubie, które tworzę, czyli Tadeusz Tarek, gdzie też podpisuję się imieniem, nazwiskiem Przemysław Goranin oraz dwa kanały pod moim imieniem, nazwiskiem Przemysław Goranin. Dziękuję, życzę miłego dnia, popołudnia, wieczoru, zależy kiedy tego słuchacie i do usłyszenia.